Dziękuję moim rodzicom za to, że nauczyli mnie odróżniać dobro od zła. Dziękuję ludziom szczerym, życzliwym, uczciwym za to, że mają odwagę czynienia dobra w świecie, które gardzi takimi wartościami. Dziękuję moim koleżankom i kolegom z pracy, z teatru, z planu filmowego za poczucie wspólnoty. Dziękuję moim wrogom za to, że dzięki nim czuję się coraz silniejsza. No i dziękuję Panu Bogu za dar miłości i za zdrowie.
Myślę, że podziękowania należą się całemu polskiemu narodowi, że przede wszystkim umiłował wolność i że przez wieki dzielnie stawiał czoła każdemu, kto chciał mu tę wolność odebrać.
Zbyt rzadko zdajemy sobie sprawę, że należy oddać hołd komuś, należy podziękować, należy przeprosić, co bardzo nam się rzadko zdarza. Ale tacy już jesteśmy. Żyjemy właściwie w cudownych, radosnych czasach.
W takiej skali makro, czy kosmicznej skali, to oczywiście zawsze Panu Bogu i papie. Za to, że był, za to wszystko, co powiedział, za to, że spojrzał na mnie kiedyś i na moją najbliższą rodzinę w Rzymie, bliziutko staliśmy. A w takiej mikroskali to chciałabym, chociaż dla mnie bardzo ważnej, podziękować tym wszystkim, którzy raz chociaż zupełnie bezinteresownie zrobili dla mnie coś serdecznego lub coś serdecznego mi powiedzieli.
Ja bardzo dziękuję za to, że można dziękować. To raz. Dwa, że mogę dziękować za wypowiedź. To dwa. Trzy, że mogę podziękować i chcę podziękować wszystkim tym, którzy na co dzień dbają o bliskie, dobre stosunki między ludźmi. Ci, którzy tego nie robią, to muszą sobie z tym radzić, a ci, którzy robią, tym się należą podziękowania za życzliwość, otwartość, serce, pomoc dla innych. I zacytuję Józefa Brodskiego, który napisał przepiękny wers o, dzięk- o, o dziękczynieniu, o dziękowaniu, że dopóki ust nie, za, nie zatka mi gliniasta gruda, zawsze będzie się z nich dobywało tylko dziękczynienie. Dziękuję za wypowiedź.